No hej, witam wszystkich serdecznie. E, dzisiaj chciałem Wam e, pokazać mojego pastucha, którego mam podłączonego. No i przy okazji coś tam powiedzieć na temat podłączenia. E, pewne rzeczy <laughs> dla niektórych mogą być oczywiste, ale dla niektórych no nie. Dlatego mówię, a powiem jak, jak to wygląda. E, pastuch generalnie wygląda w ten sposób, że ma dwa wyjścia, czyli mamy ten czerwony, e, to jest plus, czyli to, co idzie po prostu na drut, linkę, taśmę. A to niebieskie to jest to, co idzie do e, uziomu. Ja mam to połączonego, połączone kablami wysokonapięciowymi, bo to są specjalnie właśnie do, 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 do pastucha. Nie zalecam e, podłączania e, zwykłymi kablami w izolacji, dlatego że po prostu one są tylko do siedemset pięćdziesiąt woltów. A tu mamy kilka tysięcy voltów, więc kabel musi być specjalny, taki, żeby po prostu nie powodował przebicia. To jest ważne. No i oczywiście trzecia linka to jest kabel na, w moim przypadku na dwieście trzydzieści i tu podłączam sobie do, do, do prądu i tyle, nie? Jeżeli chodzi o uziom, to u mnie akurat tak wygląda, że on sobie idzie tam, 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 tam. No i o, widzicie, i tu wchodzi w ziemię. To jest taka szpilka, do której po prostu jest podłączony ten kabel. I co mogę powiedzieć? Starajcie się kupić takie szpilki, które mają gdzieś koło metra. Oczywiście no, są krótsze i tyle, tylko o co chodzi? Grunt wysycha. Jeżeli będziecie mieli krótką tą szpilkę, to grunt będzie nie na tyle wilgotny i będzie robił słaby uziom. Więc albo wtedy podlewać tamto miejsce, w którym po prostu ten uziom jest wbity, albo no po prostu starać się dłuższy mieć ten uziom i tyle. Niekiedy są, jest kilka uziomów, czyli od tej szpilki idzie do następnej, do następnej, takie tam w odległości kilku metrów chyba bodajże, czy metrów, już nie, dokładnie nie pamiętam. W instrukcji gdzieś zawsze jest napisane. No, a u mnie to tak wygląda. To jest chyba szpilka nie cała wbita, bo to taka prowizorka. E, na chwilę miało być. <laughs> I jak na chwilę, wiadomo, jest już dłużej, nie? No i teraz, a, no i czyli to idzie po prostu do, do tego uziomu. A z, z plusa, czy nie wiem, czy ja to dobrze, ale jestem elektrykiem, ale e, z tego, co daje ten impuls, idzie też tym przewodem wysokonapięciowym. Idzie tutaj do, e, do izolatora. Tu mam izolator wkręcony tam w kawałeczek dechy, czy tam słupka. A wszystko też tam przykręcone tak na tego. I no i po prostu to idzie e, drut. No i ten. Tu taka ciekawostka, bo e, moje, e, mój teren, w którym ochraniam tym pastuchem, jest e, Jakieś około pięćdziesiąt sześćdziesiąt metrów od, od, od tego miejsca, gdzie mam prąd, czyli, czyli dwieście trzydzieści. No i jak się zastanawiałem, jak to podłączyć tak na szybko, bo to tak na szybko miało być, <laughs> no to stwierdziłem, że puszczę bezpiecznie i nie będę ciągnął tego kabla dwieście, dwieście trzydzieści, wiadomo, musi być do ziemi, jakiś tam kurczę tego, później bezpieczeństwo, jak nie swo-, na, po swoim terenie, no są same kłopoty. A tutaj puściłem po prostu ten, z tego miejsca, idzie drucik sobie do góry, idzie do takiej łaty czterometrowej, na której na czubku jest przykręcony właśnie też taki i-, izolator. No i to jest tam zahaczone o tym. No i później te sześćdziesiąt metrów idzie w powietrzu na wysokości ponad czterech metrów, bo akurat to miejsce jest trochę na górce, więc on to schodzi w górki, no to to jest powyżej czterech metrów i ten, ten przewód sobie przechodzi nad terenem, który nie jest mój, akurat sąsiadów, i nie przeszkadza kompletnie. Nie jest niebezpieczny, bo nawet jakby się coś zerwało, to on tam powiedzmy spadnie, mało prawdopodobne, żeby to się zerwało, ale no dobra, załóżmy, nikt tam raczej nie zahaczy na tej wysokości, ale na, załóżmy, no różne są sytuacje, to nic się nie stanie. To nie jest dwieście trzydzieści, więc tam nic z tego się nie załapie. Spadnie po prostu, przestanie działać i tyle, bo się z ziemią połączy i będzie, będzie uziom i tyle. I tylko to jest to, nie? Ale on sobie sobie przechodzi, więc to jest pewien sposób. Czyli jeżeli macie na przykład miejsce, gdzie nie macie dwieście dwadzieścia, a na przykład y, macie taki y, pastuch, który ma na dwieście trzydzieści, no to y, proponuję ten, proponuję puścić kabel powiedzmy takim bokiem czy jak, no tam nie wiem, trudno, każdy ma jakieś tam warunki. U mnie się to sprawdziło i mam tak zrobione, więc, więc tak to wygląda, nie? To chyba tyle właściwie, bo yy, mówię, no ostatnio w tym filmie to, to nie, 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 nie pokazałem zdjęcia i tyle, bo to mówię, mam w innym miejscu i a to było wszystko tak, że tak powiem, z ręki kręcone i tyle, no to zresztą tak jak ten, jak teraz. I, i, i tyle. Dobra, kończę w takim razie, zapraszam. Jeśli coś tam źle, nie wiem, ze sztuką <laughs> czy coś, bo to jest, ja mam, pokazałem, jak ja mam to zrobione. Dzielę się swoim doświadczeniem i tyle. Więc jeżeli uważacie, że coś jest nie tak, to śmiało piszcie. Ja się też pewnie od was e, nauczę czegoś. E, I właśnie i o to chodzi tutaj, żeby się po prostu razem wspierać, dzielić wiadomościami. E, więc zapraszam na kanał. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Do następnego, to na razie, cześć, hej.